W ramach tego projektu powstał kierunek inżynieria środowiska związany z gospodarką wodną, z wykorzystaniem nowoczesnych narzędzi inżynierskich, że tak powiem. I chodzi o to, że inżynieria środowiska wcześniej była u nas na naszych studiach, ale w języku angielskim nigdy jej nie mieliśmy. Dzięki pomocy Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej został opracowany program studiów, został wdrożony ten program studiów. To naprawdę była wielka, <laughs> wielka praca organizacyjna, żebyśmy to dowieźli do końca. No i to jest też ważnym elementem, że to są studia drugiego stopnia realizowane przy współpracy z Kazachstanem i studenci, absolwenci dostaną dwa dyplomy, nasz oraz kazachskiej uczelni badawczo-rolniczej. No dla nich to jest bardzo ważna sprawa, bo mają dyplom uczelni Unii Europejskiej. Ten dyplom daje im wszelkie prawa, jakie my mamy w Unii Europejskiej podejmowania pracy. Druga rzecz, na przykład taka bardzo prosta, jeśli chcieliby iść na studia doktoranckie u nas, to nie muszą przedstawiać certyfikatu językowego, ponieważ zaliczyli drugi stopień studiów magisterskich w języku angielskim, a to jest równoważne z takim certyfikatem. W związku z tym mają łatwiej ci wszyscy, którzy chcieliby u nas studiować na trzecim stopniu studiów. Natomiast sam program to jest program związany z gospodarowaniem wodami w okresie zmian klimatycznych powodujących zagrożenie niedoborem wody i inne sytuacje kryzysowe. I sama idea była taka, żeby studenci studiowali tak jakby dwa przykłady. Polskę, która właśnie wkracza w te zmiany klimatyczne, gdzie te problemy z wodą zaczynają być naprawdę istotne, i Kazachstan, gdzie już dawno one były, tak, problemem, a już teraz są w kryzysie, bo tej wody po prostu brakuje, wyschła jezioro Aralskie na przykład. Generalnie studenci studiują takie stosunki wodne i sposoby zarządzania, gospodarowania wodą w klimacie zarówno takim kazachskim, pustynnym, kontynentalnym, jak i w naszym przejściowym, umiarkowanym. To są różne metody. Z takich inżynierskich metod, które tutaj wdrażaliśmy, no to było modelowanie hydrologiczne z wykorzystaniem różnych narzędzi, zarówno w obszarze miejskim, jak i w obszarach takich wiejskich czy chronionych. No w zależności od specyfiki braku wody, bo o tym mówimy cały czas, to ten model hydrologiczny był trochę inny. To jest taki jeden z elementów, a drugi bardzo mocno akcentowany u nas na studiach to są analizy przestrzenne, zastosowanie systemów informacji przestrzennej i teledetekcji do tego, aby powiedzmy obliczenia nasze wykazywały również zmienność przestrzenną. To nie jest tak, że wody brakuje wszędzie tak samo. W zależności od ekosystemów, od ich przestrzennej zmienności, tej wody będzie inaczej brakować w różnych miejscach. Dlatego ta przestrzeń jest bardzo istotna. Jeśli chcemy utrzymywać drugi poziom studiów, musimy myśleć o kierunkach migracyjnych, że tak powiem, i o kierunkach angielskojęzycznych.